Od rana z nami Zuza Wirtek-Lewandowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak ten kwiecień nas przywita?
Aj, dzisiaj chmurami i deszczem, ale spokojnie, już jutro słonecznie i dość ciepło, 16-17 stopni.
Czekaj, dzisiaj mamy wtorek, a na weekend?
Dokładnie. A weekend załamanie pogody.
<laughs> Wiedziałem, żeby gdzieś tę szpileczkę wbić w pogodzie.
<laughs> Jest tu haczyk.
No dobra, ale do tego czasu jeszcze mamy parę dni.
Dokładnie, faktycznie w weekend ochłodzi się i miejscami nawet tylko 3, 4, 5 stopni.
Ojej, to w nocy na minusie pewnie.
Zdecydowanie tak. Tej nocy także w paru miastach była temperatura poniżej zera. O poranku miejscami jeszcze występują przymrozki, ale już teraz temperatura wzrosła, jest powyżej zera, a dzisiaj maksymalnie do 14 stopni. Zaglądamy nad morze. Widzimy jeszcze trochę chmur na niebie jest, ale w drugiej części dnia dzisiaj właśnie na Pomorzu Zachodnim, Środkowym oraz w Trójmieście tutaj na niebie będzie dominować słońce. Zapraszam teraz na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy na mapy. Tak dzisiaj nad Polską będą wędrowały chmury. Jeszcze nad Polską przemieszcza się deszczowy front atmosferyczny i przyniesie nam opady deszczu w centrum, na Dolnym, Górnym Śląsku, w Małopolsce, na Podkarpaciu, na Lubelszczyźnie, na Warmii i Mazurach oraz na Podlasiu. Ale w drugiej części dnia rozpogodzi się głównie na Pomorzu Zachodnim, Środkowym oraz na ziemi lubuskiej. I zaglądamy w takim razie, jaka pogoda czeka nas dzisiaj na północnym zachodzie. I tutaj po porannych chmurach wyjrzy do nas słońce. Zachmurzenie małe, dużo słońca, błękitnego nieba, natomiast chłodno, bo tylko 7 stopni w Kołobrzegu, 8 stopni w Trójmieście. Zdecydowanie cieplej w innych miastach, Bydgoszczy, w Toruniu, w Poznaniu oraz w Szczecinie, tutaj do 13 stopni. Wiatr będzie słaby i umiarkowany. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu oraz na Podlasiu zachmurzenie duże. I tutaj już przydadzą się parasole w drugiej części dnia. Teraz o poranku jeszcze nie powinno padać, ale to się zmieni. Na termometrach 14 stopni w Olsztynie, a także w stolicy i tutaj będzie dzisiaj najcieplej. 13 stopni w Suwałkach, Białymstoku oraz w Łodzi. Wiatr słaby i umiarkowany. Przenosimy się na południe i na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie oraz w Małopolsce. Także przewaga chmur na niebie. Momentami tylko to słońce będzie do nas wychodzić zza chmur. Zachmurzenie całkowite i najchłodniej na Podhalu. 5 stopni i to w tym najcieplejszym momencie dnia. W pozostałych miastach 12 stopni w Krakowie, w Kielcach, w Lublinie 13 stopni w Rzeszowie. Wiatr słaby i umiarkowany północny. Na Dolnym i Górnym Śląsku oraz na ziemi lubuskiej. Tutaj zachmurzenie duże we Wrocławiu, w Opolu i w Katowicach i także przydadzą się parasole i już teraz o poranku miejscami mogą wystąpić przelotne opady deszczu. Ale zdecydowanie więcej słońca i pogodnie w Zielonej Górze, a więcej, jeszcze więcej słońca i błękitnego nieba w Gorzowie Wielkopolskim, tam również najcieplej 14 stopni, 13 stopni w Zielonej Górze, 11 we Wrocławiu, 12 w Opolu, a 13 stopni w Katowicach. Wiatr słaby i umiarkowany. Ciśnienie wyniesie dzisiaj 1010 hektopaskali.
A już jutro dużo słońca w całej Polsce, na termometrach do 16 stopni. W czwartek także słońca nie zabraknie do 17 stopni i od piątku zacznie robić się coraz chłodniej i przybędzie chmur. A więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.